Cześć, witam Was serdecznie, tu Maciek z tej strony, z kanału Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne. Dzisiaj taki szybki odcinek. Właśnie dotarły do mnie nasiona ze sklepu Oaza Palmy od Sylwii. Zapraszam serdecznie na ich stronę z nasionami bananowców, palm, juk i czego tam jeszcze sobie zapragniecie. Odwiedźcie ich stronę, fajne, ciekawe nasiona. I właśnie tutaj przygotowałem sobie, już się moczą niektóre okazy, które będę wysiewał właśnie metodą Sylwii, czyli w takich woreczkach. Tutaj mamy akurat woreczek z suwaczkiem, ale chodzi ogólnie o to, żeby były strunowe, fajnie zamykane. W takich woreczkach we włóknie kokosowym, tu mamy kostkę włókna dodatkowo. To włókno trochę sobie rozmoczymy, żeby było wilgotne. Damy tam nasionka. Trochę to zmieszamy w tym woreczku, żeby fajnie się ta wilgoć rozchodziła i poustawiam tak samo te woreczki na tej desce. Właśnie. Nasionka moczą się w kubeczkach na grzejniku, odizolowane od grzejnika taką 2,5 cm deską, po to, żeby się nie ugotowały. No, na grzejnikach jest nastawione gdzieś na 55 stopni, a woda ma około 25-30 stopni, czyli fajna taka ciepła woda. I tutaj mamy tak, pielgrzan madagaskarski, nie wiem, czy będzie widać, z takim niebieskim, woskowatym czymś. Pielgrzanki, tutaj jest palma Cyrtostachys renda, chyba dobrze przeczytałem. No, takie trzy nasionka. Roystonea regia. Chyba to jest ta palma butelkowa. Poprawcie mnie, jeśli to nie ta. Mamy tutaj jeszcze Strelicję Juncea. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. No, nasiona podobne do Reginy. No i najmniejsze, jak do tej pory ja widziałem, nasiona bananów to jest Musa lavitiensis. Takie maluśkie, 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 one chyba 2 mm mają, coś koło tego. Takie malutkie nasionka. I te nasionka chyba wysieję pomiędzy wacikami jakimiś albo chusteczkami. Nie będę ich dawał do ziemi, bo mi znikną.
Tutaj mamy Musa sikkimensis, 3 nasiona. No i standardowo Ensete glaucum i Ensete ventricosum. Tutaj już wodę by trzeba było wymienić, bo zabarwiła. To nic, zaraz wymienimy wodę. Także zapraszam na następne odcinki z wysiewania właśnie w woreczku z włóknem kokosowym. Zobaczymy. A to ma właśnie takie wysiewanie ma na celu tylko spowodowanie tego, że nasionka wypuszczą kiełek, później ten kiełek trzeba przenieść do doniczki z ziemią i wtedy powinna roślinka już fajnie zacząć rosnąć. No siałem ostatnio, może widzieliście odcinek, miałem dużo nasion też za palmy, siałem w tej takiej mini, <laughs> zrobiłem sobie mini szklarnię taką z starej lampy ulicznej. Tam dużo było tych nasion, była ta kopuła, ta przykrywka. Od spodu były ponawiercane dziurki, keramzyt, ziemia, no i kopuła. No i słuchajcie, jeden dzień chyba był taki, że po prostu otworzyłem, żeby się przewietrzyło, gdzieś pojechałem, zapomniałem kompletnie o tym. No jak przyjechałem, to zamknąłem, ale przez ten czas już chyba tam jakaś ziemiórka się dostała, czy tam kilka, no i chyba nasiona zostały zdziesiątkowane. Z tamtego wysiewu wyrosło mi tylko dwa ventricosum, dwie balbisiany i dwa Helens Hybrid, ale Helens Hybrid szybko padło. Nie dość, że z jednego nasionka wyrosły dwa kiełki, to jeszcze szybko padły. Jeszcze tam nie grzebałem w tych nasionach, co się z nimi dzieje, no ale nic nie wychodzi. Do tej pory nic nie wychodzi. Są w ciepłym, bo stoją też na blacie. Pod blatem jest lampa, ale też mają ciepło i wilgotno, ale tam raczej już chyba ziemiórki dokończyły dzieło. No zobaczymy, jak będzie z tymi nasionkami w tych woreczkach. Też jestem ciekawy tej metody, bo jeszcze tego nie stosowałem, będę to robił pierwszy raz. Życzę mi powodzenia i zapraszam na aktualizację. Dzięki i nie zapomnijcie odwiedzić mojego profilu na Patronite. Link znajdziecie na dole pod filmem w opisie. Dzięki. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.